Ej.
Nie, to czekaj, to jedziemy na razie. I yippee!
Kuźwa.
To <laughs> się jeszcze trzyma. <laughs>
No super.
Holy fuck. To ja już przeskoczę tam.
Nie no, niech ktoś tam kurde idzie, żebym ja mógł tą osobę jakoś lewitować albo coś. I za bardzo się nie rusza.
Chyba jest osoba chętna. No tak, tylko Bóg się widzi, bo my tu stoimy.
Jest.
No to wskoczcie też na te kamyki.
Ja tylko just in case sobie planka zrobię. No i
Junior, idź tam za nim.
mi się potrzeb. Przełącz tą dźwignię kupią.
Jej. Teraz możemy się zabić, żeby było łatwiej.
Oh, finally.
No ja się zabiłem. <laughs>
A ja jadę.
Eee, bo tu sa jeżdżąca.
Dam radę.
A do góry coś było?
Jeszcze.
Chinatown.
Krótkie te planki robisz, Bartek.
Co tu się...
<laughs> Jakiś <laughs> kamikaze jakiś.
Spadło.
<clears throat>
Wow.
Fuck. No ja też już nie żyję.
No to tam gdzieś jest save point, no?
Tam po lewej.
Ah, kurde.
Nie dotrwasz.
I got arrow in my knee.
Ale otwarta brama jest, ale otwarta brama jest, to się liczy.
A po prostu wstałem strzałem w kolano. Nie wiem, czy wam to coś przypomina.
<laughs> Skyrim. Jak to... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Niech sobie przypomnę, jak to było? Fucking cool, oh my god.
It's so cool, my lord.
It's so cool, fucking cool, oh my god.
Nie, jebane trójkąty. To nie jest trójkąt. To też nie jest trójkąt. To cholera też nie jest trójkąt.
Czekaj, bo ja tutaj was bronię.
O. No wreszcie.
Dobra, kostkę, kostkę.
Tu coś jeździ, nie?
Asekuruję. Czekaj, bo to trzeba dokładnie poczekać, aż wróci. Fuck, schowaj się. O, dzięki, Bager.
No okej.
Raz się przydałeś.
No.
Zrób planka, bym nie spadł.
Okay. Nie.
Mam wielki brzuch i mnie przeciąży.
Rób, bo spadniesz sam.
Chłopie, co ty robisz?
Nie wiem.
Chcesz udowodnić, że da się to zrobić.
<laughs> Powiedziałem, że mnie nie potrzebuje, więc...
<laughs> Nie potrzebuję. Je, kulkę.
<laughs> Co?
What the fuck was that?
Kogoś, przestań się kuźwa bawić z tymi kamieniami, co? To nie jest czas ani miejsce.
Tutaj kolejny, jeszcze jeden.
A tam się zabrałem na windę.
To ty... A, to jest Boguś. Myślicie, że tak fajnie?
No pak mi tutaj smutno do góry samemu.
No idę, idę, idę.
Że ten kościół chce mnie zabić.
To chyba dobrze, nie?
Jest ty, gdzie jeden.
Ty, ty lepiej spierdalaj stamtąd, bo cię...
No dawaj, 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 ha.
Holala. Czemu to masz dwie strzelające?
<clears throat>
No i co z tego?
No i?
Młody, przejdziesz? Młody, przejdź.
Ja muszę...
Mojego planka.
Co?
Przejdź, dalej.
No tak, myślisz, że jak skoczę, to nie dolecę teraz.
No ale w mojego planka się potrzeb.
Potrzeb się swojego planka, tak kurwa.
Nie można.
Swój teraz jak już.
<laughs> Czekaj, pójdę na dół, go żywię.
<clears throat> Coś chyba nie dojdziesz bez bageta, coś mi się tak zdaje.
Ja miałem nadzieję, że po prostu olejemy tą sprawę.
Ty już żyjesz, Junior, słyszysz? O, już jesteś na górze. Czekaj, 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 nie, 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 niech się uspokoi. Kurwa, dzięki. Mówiłem, nie ruszaj.
Bo ja miałem inny plan. Poczekaj, młody cię ożywi. No, you're back.
Nie ruszaj teraz. Nie ruszaj, nic nie rób. Bager.
No to też był dobry plan.
Przesuń go trochę. No i ci... Bager, o właśnie. A ja?
Jesteś.
Przesuń go troszeczkę w, w dół i w prawo.
Chwila. No, wtedy od razu płonie, o to mi chodzi.
To bo zaczyna się hajczyć.
Widzisz, jaki kuźwa zamieszanie się zrobiło? Hop.
Czekaj, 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 czekaj. To zrób, zrób teraz planka i on...
No ale przynajmniej Rafał...
Ja ochraniam was.
Bagi, zrób teraz planka szybko. Ale nie, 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 nie tak. Poczekaj.
On się pali, pomyśl go.
Niech się uspokoi i zrób planka takiego, żeby się zahaczył.
No zaczęło co.
Z prawej strony.
O to coś.
Tak. I tam on te trzy kulki wytrzyma, powiedzmy, te trzy rundy.
Tylko mana się chyba kończy.
Wiesz, jak wygląda trójkąt, tak?
No wiem, kuźwa, tylko nie da się narysować aż tak łatwo.
No, tylko już many nie ma.
E, patrzcie, patrzcie trup. No nic, to ja zginę gdzieś tam.
Jest, masz, masz.
Musiałeś ze zebrać. No chodźcie.
No chwila, winda jedzie.
Gdzie ten bager?
Winda jedzie powoli, dlatego.
Trzeba, bo coś cię zabije, Bartek.
I'm still alive.
Czekajcie na mnie, czekajcie na mnie!
O wyciule! Niebo by was pies!
Przejdziesz do nas.
Teleportuję cię chyba.
Tylko za wysoko jest. A teraz mega, mega długi plan. Prawie, prawie. O.
Bartek, dawaj, dawaj, dawaj. Biegniesz?
Ach, ja pierdolę, było blisko, no.
Jej. O, i kulkę mamy. Co się z tym stało?
Co poleciał? Poleciał.
Hmm. La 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 la.
Nie ma tak dostać młotkiem, co?
Którym? <laughs> Leć!
<laughs>
Stary, po prostu to trzeba się opatentować.
Rzut bagerem w dal.
No raz to, to nie jest, to jest stone surfing, mówiłem ci.
O, patrzcie, z kamieniem mnie przeteleportowało.
<laughs> Hahaha.
Chyba dobrze, nie?
Kamień gratis, kurwa.
Przygniotło go. Nie ma jak zostać pierdol kamorem.
Co,
Gdzie to jest jakiś głupi przycisk?
opuszczę ci. Albo...
Czekajcie coś... Aha, bo mnie to tam... Bager rękę mi zasłoniłeś <laughs> monitor.
Dobra, Body, wiesz co, ty idź tam do góry przełączyć.
Spoko.
No powinno być coś, mi się wydaje, coś wcześniej było. Nie ma nic. A drugie, jak pójdziesz w lewo bardziej? E, nic nie ma. Chociaż nie, tutaj jest coś.
To są kolce.
To gdzie mamy iść? Aha, tam w lewo, no.
No.
Ale to z dołu trzeba iść chyba.
Nie, bo ty... Idź dalej jeszcze.
Ale jest tam coś położone, bo ja nic nie widzę.
No jest. O, właśnie spadłeś.
Tam w ogóle w tamtą stronę trzeba iść.
Nie, bo trzeba otworzyć bramę na dole. Niech ktoś wejdzie na to, co ja tu trzymam, lewituję. Uwaga.
No super, tylko kurwa ja nic nie widzę. Coś mnie tam zapier...
Teleportowało cię.
Hmm. Hmm.
Bager, musisz iść w lewo. Gdzieś tu na dole.
No spróbuję skoczyć na to.
Nie, jak będziesz tu na dole, to powinno być już w porządku wtedy.
No by może najpierw stworzę najpierw to, okej?
Gdzie ja jestem?
Nie wiem.
O, jestem.
<clears throat> Okej, teleportowało cię. Hmm.
Teraz poczekaj cierpliwie, aż ja
Kurwa, chcesz mnie <laughs> ukatrupić?
Specjalnie tak jechał.
się zabiłeś. Albo pik.
Nie, tu gdzieś tam jestem, ale...
O, coś, coś tam się dzieje.
Jest, jest, życie, życie to...
Nie wiem.
Coś mnie kurwa...
No bo tutaj... Przecież to trzeba otworzyć tą bramę tutaj.
Ale jak, jak myśmy to zrobili wcześniej?
No ja pamiętam.
Już nie pamiętam.
Ja jestem za stary, żeby takie rzeczy pamiętać.
No to stary, odezwał się, masz tylko czterdzieści pięć lat.
Kurczę, wskoczyłem na to i co?
Ja w twoim wieku to jeszcze panienki na prawo i lewo dymałem. A dzisiaj to już mi...
Już nie staję. <laughs>
O, jestem!
O mordę.
O Boże.
No to jesteśmy ciężkim przypadkiem. Ha. Nawet się... Chwilę, mam, mam idea.
No, wrzuć mnie tutaj.
<laughs>
<laughs> Też tam skocz.
No, ja byłem prędzej niż Bager.
O!
To był good idea. <laughs> Mam też jakiś plan.
<laughs> Ty też flank.
<laughs> Sorry, ale to się wraca wszystko.
<clears throat> Boguś, to jest pani na dół tam.
Hmm.
To nie ma żadnych kolców.
A, no. Kiedy mnie kurwa teleportnie?
<laughs> Popiernicza. No i mnie teleportowało <laughs> gdzieś indziej. A mowa.
Szczyt Hansa, co nie? No, dobra, jesteście.
<laughs> Dobra, jesteśmy gdzie mieliśmy być.
Super. Pozwólcie, że jeszcze coś tutaj zbuduję i wtedy idźmy.
Okej, dobra jest.
Aha, tam jest...
A, już wiemy, co cię zabijało.
Kurde. Chwila jeszcze.
Trzech potrzeba.
Experience.
Przepraszam, Bager, coś ty kurwa zrobił?
Nic, o co?
Gdzie ty jesteś?
O.
Kiedy ja spadłem? Jak to możliwe? Aha, bo kurde, ja stałem widocznie na czymś. Tak, ja stałem i jak tworzyłem te, to po prostu to zniknęło, ja spadłem na dół.
No, chuj.
Zamorduję cię.
<clears throat>
Cicho.
Mi się siku chce i tu trzymam już dwie godziny.
No to potrzebasz kolejny. <laughs>
Rafał, ty możesz sobie zejść z tego, bo ty jesteś bardziej mobilny. A my z Bogusiem ci ociężali, musimy iść w ten sposób. No.
Dobra, starczy.
If you say so.
Zaraz, tu na dole. I mnie, i mnie teleportuje, mnie teleportuje.
Nie ruszę się! No. Pozwól mi tutaj zrobić porządnie.
Te twoje, twoja mania.
Ty i porządnie. Jezu.
<laughs> Mówię.
<laughs> Napalony jest!
Bo ja już bym poszedł.
I doszedł. <laughs>
Ja bym żeście to zrobili, co?
Bager!
Ojej, ja już jestem.
Ja jestem kurwa martwa, a tu mnie potrzebujecie. Jak wy teraz sobie poradzicie?
Może w czasie... I mania.
Ale po cholerę spadałeś.
Bo ja mania Boguś jest kaput.
No a ja, ale ja mogę skakać i łapać się linką.
No i?
Może bym mógł przejść, no.
Bo jest...
Gdzie my jesteśmy, że nie ma kamery, co?
<laughs> Scentralizowała się.
Bła. Dobra.
Dobra. Udało się tam otworzyć do góry?
Udało się, udało, udało się. No, udało się, udało się.
Juniorowi udało się, bo myśmy umarli.
Super, udało się.
E, komu? Komu Boogie?
Opsa. Temu, który zwykle ginie.
Juniorowi.
Yy.
Ten co przy, przeważy ożywia cię.
Czekajcie, bo mój...
Te moje...
Czekaj, bo do góry jest jeszcze jedna kolejna kostka.
O.
Gdzie ją ciepnął?
Daj planka teraz. Damy radę? Czy?
Ta.
Damy radę. Jak nie my, to kto? Co?
Jak tu ładnie.
Ten tutaj, tu, tutaj by się to przydało jebnąć gdzieś. Młody, ty tam gdzieś wskoczysz? No, ła.
Uh.
Zgniotę ci waginę.
Ktoś wie, gdzie mamy iść?
No właśnie nie wiem.
A w drugą stronę, aha.
Tam w prawo, tam gdzie są te kolce.
O kurwa. Mogłeś ty zejść yy, na dół.
Ja już sobie kurwa poradziłem.
I zobacz, co zrobiłeś. Kręci się. Jak kuźwa szalona. Dobra, idź. Dobra, idź do przodu.
Kurwa.
Pewnie daleko nie ujdę. Bager, zasłaniasz mi ręką.
No Petra ham.
Coś ty powiedział?
Koniec. Nie. Chuj.